Są w relacjach chwile dziwne i trudne do uchwycenia. Chwile, w których mężczyzna czuje, jakby próbował utrzymać coś, czego nie da się zatrzymać. Intymność nagle zostaje zastąpiona dystansem, bez wyraźnej przyczyny. To, co kiedyś było namiętne i żywe, staje się chłodne, obce. I wtedy pojawia się pytanie, co zrobiłem nie tak? Dlaczego ona tak szybko się zmieniła? Ale czasem problem nie tkwi w jego działaniach, lecz w cichym głodzie, który rodzi się w umyśle kobiety, w głębokiej pustce, której ona sama nigdy w pełni nie dostrzegła. Carl Jung mówił, w każdym z nas istnieje cień, część wypierana, odrzucona, nigdy nie oświetlona światłem świadomości. U niektórych kobiet ten cień może przybrać formę głodu. Nie głodu miłości, lecz głodu bycia zauważoną, potwierdzoną, uznaną oczami innych. To nie jest pragnienie prawdziwego połączenia, ale tymczasowa potrzeba, by zapełnić wewnętrzną pustkę. Ten głód to znak, że podróż ku sobie jeszcze się nie zakończyła, że stara rana nadal boli, a poczucie własnej wartości wciąż opiera się na zewnętrznym odbiciu, a nie na wnętrzu. W psychologii jungowskiej mówimy o archetypach, wzorcach obecnych w zbiorowej nieświadomości. Jednym z nich jest pożerająca kobiecość, devouring feminine. Znasz ją z mitów. Lilith, syreny, boginie piękne i groźne. Uwodzą, pochłaniają i znikają, zostawiając po sobie zgliszcza. W życiu codziennym ten wzorzec jest subtelniejszy. Może objawiać się w psychologicznym cyklu. Najpierw intensywna fascynacja, później wycofanie i chłód. Kiedy mężczyzna przestaje dawać energię potrzebną, by podtrzymać jej wewnętrzne poczucie życia, ona znika. I co paradoksalne, im bardziej jest adorowana, tym większą odczuwa pustkę, bo niejadna ilość zachwytu nie wypełni bólu, który pochodzi z wnętrza. Wyobraź sobie kobietę, która wchodzi w relację pełna uroku, namiętności. Sprawia, że mężczyzna czuje się wyjątkowy, jakby był centrum jej wszechświata. Ale po kilku tygodniach, czasem nawet dniach, wszystko cichnie. Rozmowy się urywają, spojrzenia gasną. Jej obecność staje się ulotna. Mężczyzna czuje się odrzucony.
A ona szuka dalej. Nowego źródła energii, nowego lustra, w którym mogłaby poczuć się kimś ważnym. Bo to nie miłość ją popycha, lecz głód ego, które desperacko chce poczuć się istotne. W takich przypadkach to nie mężczyzna jest problemem. On był tylko przystankiem na nieświadomej drodze ucieczki przed samą sobą. Kiedy związek zaczyna się stabilizować, kiedy znika dramat i napięcie, pojawia się cisza. A w tej ciszy ujawnia się pustka, którą ona tak długo próbowała ukryć. I wtedy, zamiast się z nią skonfrontować, ona odchodzi. To nie jest świadoma złośliwość. To mechanizm obronny, złożony, nieświadomy, ale prawdziwy.
W starożytnych mitologiach często pojawia się motyw kobiet, które uwodzą, by potem niszczyć. Syreny w mitologii greckiej śpiewały pieśni, które przyciągały żeglarzy ku zgubie. Lilith, według niektórych podań, była pierwszą kobietą, która zbuntowała się przeciwko Adamowi, odmówiła podporządkowania się i stała się symbolem dzikiej, nieujarzmionej kobiecości. Te postaci nie są tylko fantazją. To głębokie archetypy psychiczne, które Carl Jung nazwał pożerającą kobiecością. To ciemna strona żeńskiej energii, nie ta pielęgnująca i korząca, lecz ta, która pragnie posiąść, uwieść i zniszczyć. W dzisiejszym świecie archetyp ten nie nosi już nadprzyrodzonej postaci. Przywdział maskę niezależności, atrakcyjności i sukcesu. Taka kobieta może być uznawana za wzór nowoczesnej kobiecości. Inteligentna, pewna siebie, silna. Ale pod tą powierzchnią może skrywać się niewidzialny głód. Głód uznania, podziwu, wyjątkowości. Aby wypełnić tę pustkę, szuka spojrzeń innych ludzi, jakby były źródłem energii. Potrafi sprawić, że każdy mężczyzna poczuje się wybrany, wyjątkowy, jakby właśnie znalazł coś rzadkiego i cennego. Ale potem, jak słońce nagle przesłonięte chmurami, ona się oddala. Staje się chłodna, obojętna, czasem wręcz okrutna. To nie jest gra. To nieświadomy mechanizm. Gdy osiąga szczyt wywielbienia, a nowość relacji zaczyna ustępować stabilności, konfrontuje się z własną samotnością, która nigdy tak naprawdę jej nie opuściła. Stabilność, która dla wielu jest spełnieniem marzeń, dla niej staje się lustrem pustki. Nie dlatego, że mężczyzna przestał być atrakcyjny, ale dlatego, że nie ma już bodźca pogoni, nie ma już dopaminy chwilowego zaspokojenia i wtedy zazwyczaj się wycofuje. Cicho lub gwałtownie, by znów szukać źródła, które rozpali w niej iluzję życia.
To nie jest historia zarezerwowana dla celebrytów czy krótkich romansów. To dzieje się również w zwyczajnych związkach. Tam, gdzie mężczyzna kocha z całego serca, a mimo to nie potrafi zrozumieć, dlaczego jest coraz bardziej odpychany. W jednej rozmowie mężczyzna wyznał: czułem, że cały świat znika, gdy ona patrzyła mi w oczy. Ale po kilku miesiącach to spojrzenie stało się zimne. Cokolwiek robił, już nie wystarczało. Stała się zdystansowana, unikała głębszych rozmów i ostatecznie zakończyła wszystko słowami: już nie czuję połączenia. Nie wiedział, że to, co przeżywa, to nie kaprys czy zmienność emocji, lecz powtarzający się cykl jej w psychice, cykl, którego ona sama nie była świadoma. Cykl ten będzie się powtarzał z jednej relacji w drugą, dopóki nie stanie twarzą w twarz z raną w swoim wnętrzu, raną, której żadne spojrzenie z zewnątrz nie jest w stanie uzdrowić.
Na poziomie nieświadomym ten cykl, uwodzenie, a potem odrzucenie nie jest tylko impulsywnym zachowaniem. To powtarzający się scenariusz psychiczny, zniekształcony mechanizm obronny przed głębokim lękiem przed zranieniem. Wszystko zaczyna się od intensywnego przyciągania. Kobieta w tym wzorcu potrafi wytworzyć niemal hipnotyczną siłę. Nie musi mówić wiele, jej obecność, jej spojrzenie już wystarczą, by przyciągnąć. Na początku relacji staje się niemal idealna. Każde słowo, każdy gest podszyty instynktowną precyzją, by wzbudzić w mężczyźnie poczucie wyjątkowości. Dla niego to jak sen. Wreszcie czuje się zauważony, wyczekiwany, pożądany. Ale właśnie w tej kulminacji dzieje się coś paradoksalnego. Im większa bliskość, tym silniejszy lęk. Nie przed mężczyzną, ale przed odsłonieniem siebie. Przed pustką, słabością i wewnętrznym przekonaniem o własnej niewystarczalności. Kiedy autentyczne połączenie staje się możliwe, ona zaczyna się wycofywać. Czasem w bardzo logiczny sposób, tłumacząc to pracą, zagubieniem albo zdaniem już nie czuję tego, co na początku. Ale prawda bywa brutalniejsza. To strach przed byciem naprawdę widzianą. Euforia z początku zamienia się w duszność, stabilność w zagrożenie utraty kontroli. Włącza się wewnętrzny alarm. Zaczyna deprecjonować partnera w swojej głowie, by usprawiedliwić ucieczkę. Ten sam mężczyzna, którego podziwiała, staje się teraz nudny, za miękki albo po prostu niepasujący.
A gdy odchodzi, często nagle, chłodno, zostawia za sobą emocjonalny chaos. Dla mężczyzny to nie tylko ból po zakończeniu związku, to rana w tożsamości. Pojawia się pytanie, co zrobiłem źle? W czym nie byłem wystarczający? Albo najgorsze, może nie zasługuję na miłość. Ale on nie rozumie, że nie został odrzucony jako osoba. Stał się po prostu lustrem, w którym odbiły się lęki i nieuleczone rany kobiety. Nie był przyczyną, był tylko wyzwalaczem, katalizatorem, który ujawnił coś, czemu ona nie potrafi jeszcze stawić czoła. Jeden z mężczyzn opowiedział historię. Poznał kobietę idealną, piękną, inteligentną, niezależną. Przez 3 miesiące czuł się jak bohater, każda rozmowa jak poezja, każde spojrzenie jak zaklęcie. Ale gdy otwarł się na prawdę, gdy podzielił się bólem przeszłości i chciał pójść dalej, ona zaczęła się oddalać. Wiadomości coraz rzadsze, oczy coraz chłodniejsze. W końcu powiedziała: już nie czuję tej więzi. Największy ból nie leżał w zakończeniu, lecz w tym, że 3 pierwsze miesiące zaczęły wyglądać jak iluzja, jakby to, co wydawało się prawdziwe, było tylko piękną maską, która skrywała duszę niegotową na spotkanie z własną prawdą.
Aby zrozumieć, dlaczego cykl uwodzenia i odrzucenia tak głęboko zakorzenia się w psychice niektórych kobiet, trzeba cofnąć się do momentu, gdy kształtują się pierwsze emocje, do dzieciństwa. Jeśli dziewczynka dorasta w środowisku emocjonalnie niestabilnym, gdzie miłość przychodzi i odchodzi jak nagroda za bycie grzeczną, a nie jako coś naturalnego, rozwija w sobie mechanizm przetrwania. Stać się atrakcyjną, uroczą i zadowalającą dla innych, by zasłużyć na uznanie. Miłość nie płynie wtedy jak ciepły strumień, jest nagrodą za perfekcję. I tak rodzi się zniekształcone przekonanie, aby być kochaną, muszę być kimś, kogo inni potrzebują. Od tego momentu zaczyna budować maski. Maskę inteligencji, niezależności, uwodzicielskiej siły, ale pod nimi wciąż ukryta jest ta sama mała dziewczynka, która nigdy nie poczuła się wystarczająca. Każde spojrzenie pełne podziwu, każda pochwała staje się okruchami miłości, które trzeba zbierać nieustannie, jak spragniona osoba szukająca kropli wody na pustyni.
Paradoksalnie, to właśnie w obliczu prawdziwego uczucia pojawia się lęk, bo autentyczna relacja wymaga otwartości, wrażliwości, a to budzi wspomnienia dawnych ran. Kiedy ktoś zbliża się zbyt mocno, ona nie czuje się bezpieczna, lecz zagrożona. Bliskość może przynieść nie tylko miłość, ale również zdradę, odrzucenie, porzucenie, tak jak kiedyś. Dlatego odrzuca nie dlatego, że on jest nie dość dobry, lecz dlatego, że jest zbyt prawdziwy, zbyt blisko i dotyka bólu, którego ona wciąż nie uleczyła. Dlatego tak często kobiety w tym wzorcu noszą maskę siły. Mówią, że nie potrzebują nikogo, że są samowystarczalne, że nie chcą się wiązać. Ale za tą niezależnością kryje się strach. Strach przed byciem zobaczoną naprawdę, ze wszystkimi niedoskonałościami, z ranami i samotnością, którą skrzętnie ukrywają. W rzeczywistości pragnienie głębokiego połączenia jest w nich tak silne jak u każdego innego człowieka, ale jest uwięzione za murami ochronnymi, ozdobionymi sukcesem, stylem życia i pozorną kontrolą. Ona może wejść do pokoju i przyciągnąć każde spojrzenie, ale gdy noc zapada, a ona zostaje sama, wciąż czuje pustkę. Nie dlatego, że nikt jej nie kocha, ale dlatego, że nigdy nie uwierzyła, że zasługuje na miłość taką, jaka jest, nie za to, co robi, ale za to, kim jest. I to właśnie to zniekształcone przekonanie sprawia, że nie potrafi zostać w głębokiej relacji. Nie odchodzi z nudy, lecz ze strachu. Ze strachu, że jeśli ktoś zostanie zbyt długo, odkryje, że ona wcale nie jest tak wspaniała, jak się wydawało. Podczas jednej grupowej rozmowy pewna kobieta powiedziała szczerze, że zawsze była centrum relacji na początku, potrafiła sprawić, by mężczyzna czuł się rozumiany, zainspirowany i gotowy budować z nią przyszłość. Ale gdy zbliżali się zbyt mocno, zaczynała czuć się jak w pułapce, uwięziona w tej samej bliskości, której tak pragnęła. I wtedy go odrzucała, chłodno, bez emocji, choć wciąż coś do niego czuła. Przyznała, że przez wiele lat to nie było tak, że nie chciała nikogo pokochać. Ona nie wiedziała, jak zostać, nie obnażając swojej wewnętrznej kruchości.
To było ciągłe wewnętrzne rozdarcie między pragnieniem bliskości a lękiem przed zranieniem.
Mężczyzna w takich relacjach często ma poczucie, że został wciągnięty w grę pełną sprzeczności. Na początku jest centrum jej wszechświata, podziwiany, pożądany, wynoszony na piedestał jak bohater. Każde jego słowo, każdy gest spotyka się z zachwytem, z pozornie doskonałym porozumieniem. Czuje się wyjątkowy, czuje się dostrzeżony, doceniony, ważny. Aż nagle wszystko się zmienia. Entuzjazm znika, zainteresowanie się rozpływa. Kobieta, która była ciepła i czuła, staje się chłodna, obojętna, czasem nawet krytyczna. Mężczyzna czuje się zagubiony. Nie rozumie, co się wydarzyło. Zaczyna się obwiniać. Co zrobiłem źle? Czy powinienem się zmienić? Jak mogę to naprawić? I tak wchodzi w fazę wysiłku. Próbuje na nowo wzbudzić uczucia, staje się zabawniejszy, bardziej zaangażowany, poświęca czas i energię, by odzyskać to, co było. Ale im bardziej się stara, tym bardziej czuje, że pcha drzwi, które już dawno zostały zamknięte. Bo problem nigdy nie leżał w nim i nigdy nie był rozwiązaniem. Mężczyzna musi w końcu zmierzyć się z bolesną, ale konieczną prawdą. Nie da się wypełnić czyjejś wewnętrznej pustki samą miłością. Nie da się uleczyć ran, których samemu się nie zadało. Każda próba stania się wystarczającym, by odzyskać utracone uznanie, prowadzi tylko do utraty siebie. Bo gdy staje się wojownikiem, który za wszelką cenę chce uratować drugą osobę, zapomina, że on sam również ma granice, potrzeby i wartość, które trzeba chronić. To nie jest egoizm, to jest poczucie własnej wartości. A ono czasem wymaga odejścia. Nie rezygnacji z miłości, lecz z iluzji, że da się zmienić drugą osobę samą siłą uczucia. Uczą nas, że miłość zwycięży wszystko, ale prawda jest taka, tylko kobieta może zmierzyć się ze swoim bólem i go uleczyć. On może być obok, ale nie wejdzie do jej wnętrza. Może wyciągnąć rękę, ale jeśli ona nie zechce jej chwycić, nic nie wskóra.
Każda próba utrzymania relacji, gdy druga strona nie chce się otworzyć, prowadzi tylko do zmęczenia i samookaleczenia emocjonalnego. I wreszcie mężczyzna musi zmierzyć się z faktem, został wciągnięty w wir, który z każdą kolejną rundą ranił go coraz mocniej. W tym momencie najdojrzalszą decyzją nie jest trwanie z nadzieją, że ona się zmieni, lecz powrót do siebie i rozpoczęcie procesu uzdrowienia. Wyznaczenie granicy to akt miłości, miłości do siebie. To moment, w którym przestaje pozwalać, by jego uczucia były miotane przez cudze fale, a zamiast tego staje twardo na gruncie samoświadomości i szacunku do siebie. Jeden mężczyzna po burzliwej relacji powiedział kiedyś, że to, co bolało najbardziej, to nie było porzucenie. To było to, że stracił samego siebie, usiłując ocalić ją. Przestał być sobą. Stał się zalękniony, emocjonalnie zależny, ciągle czujący się niewystarczający. Dopiero kiedy puścił iluzję, zaczął powrót do wnętrza siebie. Uczył się kochać siebie bez potrzeby potwierdzenia z zewnątrz. I wtedy wydarzył się cud. Ból zaczął znikać. Nie miał już do niej żalu. Nienawidził jej. Czuł wdzięczność, bo tej relacji był wspomagany zobaczyć rany, których sam przez lat unikał. To był bolesny, ale potrzebny dar.
Jest pewna prawda, której nie każdy chce przyznać. Głodu wewnętrznego nie da się zaspokoić czymś z zewnątrz. Każda relacja, która ma być ucieczką przed bólem wewnętrznym, wcześniej czy później napotka granicę. Bo nikt nie jest w stanie być nieskończonym źródłem dla cudzych ran, które nie zostały uznane ani uzdrowione. W przypadku kobiety funkcjonującej według wzorca pożerającej kobiecości, kluczowe nie jest szukanie kolejnych osób, które wypełnią pustkę, ale zatrzymanie się i spojrzenie w siebie, tam, gdzie ta pustka się narodziła. To nie jest proces łatwy. Wymaga odwagi, by stanąć twarzą w twarz ze strachem, z ranami, z zapomnianymi wspomnieniami. Ale tylko wtedy, gdy wejdziemy w ciemność, może pojawić się światło. Silna kobieta to nie ta, która zawsze sprawia wrażenie niezależnej i niewzruszonej, lecz ta, która ma w sobie dość odwagi, by zdjąć maskę i przyznać: ja też pragnę prawdziwej miłości i chcę zacząć od miłości do samej siebie.
Uświadomienie sobie, że potwierdzenie z zewnątrz nie zastąpi wewnętrznego połączenia, to pierwszy krok na ścieżce uzdrowienia. Wzorce takie jak Devouring Feminine nie są istotą kobiety, lecz manifestacją zranionej części, która próbuje przetrwać. Kiedy kobieta to dostrzeże, może rozpocząć dialog z samą sobą, bez ucieczki, bez ukrywania. Wtedy może wybrać inną drogę, ścieżkę dojrzałości wewnętrznej, budowania siebie w oparciu o obecność i autentyczność, a nie o potrzebę bycia w centrum uwagi. Dla mężczyzny lekcja również jest głęboka. Dobroć nie oznacza poświęcania siebie i trwania w relacji, która rani. Empatia nie może być pretekstem, by godzić się na emocjonalne wykorzystywanie. On także musi nauczyć się stawiać granice, szanować własne uczucia i odmówić brania na siebie konsekwencji za coś, co nigdy nie było jego. Dopiero gdy zacznie troszczyć się o swój własny świat wewnętrzny, będzie w stanie wyjść z cyklu ratowanie, zranienie, obwinianie siebie. I kiedy oboje, niezależnie od tego, czy zostaną razem, czy nie, nauczą się patrzeć w głąb siebie, wzorzec się rozpadnie. Nie będzie już tej dynamiki, ktoś kusi, by potem odepchnąć, ktoś walczy, aż się wypali, by utrzymać coś, co nigdy nie było prawdziwe. W mitologii postaci, które zostają połknięte, zazwyczaj nie umierają. One odradzają się. Schodzą w ciemność, dotykają najgłębszego lęku, by wrócić z nową siłą i świadomością. Tak bywa i w życiu. Doświadczenia pełne łez często stają się progami przebudzenia. Gdy odważymy się spojrzeć w swój cień, czy to będzie pragnienie uwagi, czy lęk przed porzuceniem, dopiero wtedy zyskujemy szansę na prawdziwą zmianę. Ciemność nie jest wrogiem. To część nas, która po prostu czeka, byśmy ją zrozumieli. A zrozumienie jest pierwszym światłem, które prowadzi do wolności.